Na Uniwersytecie Radomskim zostanie uruchomiony nowy kierunek studiów podyplomowych Bezpieczeństwo eksploatacji i utrzymania taboru kolejowego. Będą się na nim kształcić pracownicy firmy Polregio, polskiego przedsiębiorstwa transportowego prowadzącego działalność w zakresie pasażerskich przewozów kolejowych.
To, co robimy, to robimy dla przyszłości. A więc i kształcimy specjalistów na studiach stacjonarnych, niestacjonarnych oraz na studiach podyplomowych, które wspólnie z Polregio SA będziemy teraz rozwijać. Mamy duże osiągnięcia zarówno w zakresie dydaktyki, jak również badań naukowych. I przywiązujemy bardzo dużą wagę do kształcenia inżynierów w zakresie transportu kolejowego, w tym specjalności takich jak automatyzacja i sterowanie w transporcie kolejowym, bardzo dzisiaj istotna, i wiele firm korzysta z naszych usług badawczych i rozwiązań praktycznych.
Polregio to największy przewoźnik pasażerski w Polsce. Codziennie na tory w całym kraju wyjeżdża około 1700 pociągów. Każdego roku z usług Polregio korzysta blisko 72 miliony pasażerów, a pociągi zatrzymują się na ponad 1900 stacjach. Zawarta we wtorek współpraca to kolejny element aktywności Polregio w obszarze employer brandingu i całego rozszerzania możliwości rozwoju pracowników spółki.
Polregio zatrudnia 7 tysięcy pracowników. W branży Regio jest tym wiodącym, największym przewoźnikiem kolejowym. Te 7 tysięcy pracowników potrzebuje, musimy ich regularnie dokształcać. Tak? Nasza kadra to są wyspecjalizowane w wielu dziedzinach osoby, nie mogą być to osoby przypadkowe. Cały pakiet naszych działań employer brandingowych polega na różnorodnych działaniach. Bardzo nam zależy na współpracy z uczelniami wyższymi, ze szkołami średnimi, ze szkołami zawodowymi. Tak? I ten początek współpracy, jeśli chodzi o całą tą ścieżkę oświatową, edukacyjną, naukową, właśnie rozpoczynamy na Uniwersytecie Radomskim.
Umowa dotycząca uruchomienia nowego kierunku studiów podyplomowych została podpisana pomiędzy Uniwersytetem Radomskim, Polregio oraz Stowarzyszeniem Inżynierów i Techników Komunikacji Rzeczpospolitej Polskiej Oddział w Radomiu, które pomogło opracować program studiów.
Biorąc pod uwagę nasze doświadczenie jako ośrodka akademickiego, szczególnie naszego radomskiego, właśnie związanego z transportem kolejowym, posiadamy bardzo dobrą kadrę profesorów, wykładowców, którzy będą uczestniczyć w tych studiach podyplomowych, ale jednocześnie chcę dodać, że biorąc pod uwagę rangę tych studiów i potrzeby firmy Polregio, razem ze Stowarzyszeniem Inżynierów Techników Komunikacji Oddział Radom W tych studiach będą uczestniczyć specjaliści, najlepsi specjaliści właśnie z branży bezpieczeństwa, niezawodności, utrzymania taboru kolejowego. To są uznane autorytety krajowe i razem z nimi będziemy właśnie prowadzić te studia.
Nowy kierunek studiów podyplomowych ma ruszyć w październiku.